Ogniwo Peltiera to jest taka ciekawa płytka zbudowana z dwóch rodzajów nadprzewodników, która ma takie nietypowe właściwości. Jeżeli podłączymy to ogniwo pod prąd, to z jednej strony płytki temperatura będzie nam się ochładzać, a z drugiej strony płytka będzie nam ogrzewać. No i odwrotnie, kiedy do tych zlewek wlejemy roztwór o różnych temperaturach, na przykład z tej strony wlejemy wodę gorącą, z tej strony wlejemy wodę zimną, to taka płytka zacznie produkować nam prąd. I sobie teraz właśnie teraz to zobaczymy. Do pierwszej zlewki wrzucamy lód i zalewamy zimną wodą. Do drugiej zlewki wlewamy ciepłą wodę, żeby uzyskać właśnie tą różnicę temperatur, żeby płytka zaczęła produkować nam prąd. Żeby było to lepiej widoczne, włożymy do środka termometr. Teraz podłączamy naszą płytkę do wiatraczka i obserwujemy, co się dzieje. Zwróćcie uwagę, że wiatraczek zaraz po podłączeniu zaczął się kręcić. Dopóki różnica temperatur będzie występować z jednej i z drugiej strony płytki, do tego momentu wiatraczek będzie działał. Kiedy temperatura już będzie taka sama, no to niestety już prąd przestanie być produkowany i wiatraczek nam się zatrzyma. Takie płytki wykorzystywane są na przykład do chłodzenia. Można byłoby też za ich pomocą wytwarzać prąd, niestety byłoby to dosyć mało wydajne.